Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc, a to Ghost Recon Phantoms i witam się z wami po naprawdę długiej przerwie od nagrywania i oczywiście od tej gry również. Od nagrywania jakiejś blisko trzymiesięcznej, a od tej gry no pół roku jak nie rok miałem rozbrat, że tak powiem. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Myślę, że no, przynajmniej dwa kile to będą, to jest nasz plan minimum na tą rundę, <laughs> ale oczywiście może się skończyć, że hmm, nie zabijemy żadnego przeciwnika i, i też będzie dobrze. Aczkolwiek z tego, co przypominam sobie, e, czy to jest nasz przeciwnik? To jest. E, sobie przypominam odnośnie tej gry, to bardzo nastawiała na właśnie team play.
Losing Alpha.
O, świetnie, już pierwszy, e, pierwszy przeciwnik uśmiercony, świetnie.
Securing Alpha.
E, Okej, tam jest sniper, trzeba na niego uważać. Mm, gram oczywiście snajperem. No i oczywiście to, o czym miałem wspominać, to to, że ta gra... O, świetnie, teraz krytyk i headshot jeszcze wszedł za czterysta blisko damage'a, tego nie mógł, nie mógł przeżyć. Okej, więc początek dosyć zacny. Hmm, tak nastawiała głównie na teamplay i wykorzystanie hmm, swoich umiejętności. Ja w tej chwili gram zwiadowcą, czyli tak zwanym snajperem, reconem, nie wiem jak to tam yy, nazywajcie sobie jak, jak chcecie. No świetnie, już trzeci, trzeci kill, bardzo dobrze. Ym, I mam tutaj tak zwaną Oracle, czyli no kiedyś w poprzedniej wersji gry się to, tak to nazywało, czyli po prostu w wolnym tłumaczeniu wyrocznia, ale chodzi o to, że po prostu prześwietlam ściany i skanuję, że tak powiem, w poszukiwaniu przeciwników.
The virus
O, w tej chwili jak teraz może wam zademonstruję. O właśnie. Miałbym go, mógłbym go przeskanować, ale no niestety nie zdążyłem, ponieważ mój kolega z drużyny go, że tak powiem, dojebał. Dobrze, o witam proszę pana. O i przeżył, trzeba szybko go dobić. Pięknie, już mamy no cztery fragi, ale w Ghost Reconie e, zawsze było tak, że znaczy zazwyczaj, zależy chyba od trybu rozgrywki, ale z tego co pamiętam, e, pierwsza runda polega na obronie, a druga na ataku.
Device control charge.
Oczywiście Recon, czyli <laughs> innymi słowy camper, bo ta gra bardzo na, nastawia na, kam, na kampienie.
Losing Bravo.
A zwłaszcza tą klasą postaci, czyli zwiadowcą. No ale cóż, dlatego no z definicji jesteśmy znacznie lepsi w obronie niż w ataku. A w następnej rundzie będziemy atakować, więc <laughs> zobaczymy, jak to pójdzie. Ghost Recon Phantoms. Gra, no myślę, że nikogo tutaj nie zaskoczę, bo to już jakiś czas temu, zmieniła swoją, przemianowała się jak gdyby z Ghost Recon Online właśnie na Ghost Recon Phantoms. Poza zmianą nazwy, no niewiele się zmieniło, powiedzmy sobie szczerze.
Losing Bravo.
W samej rozgrywce, mechanice czy czymkolwiek innym. Ok, teraz doszło do walki na nieco bliższy kontakt, może wyciągniemy pistolet. Hmm. Ok, no właśnie o tym, na tym polega mój zwiad. Czyli moje wsparcie dla drużyny, ale jednocześnie no, straciliśmy jeden punkt, trzeba by go odbić.
Bravo lost.
Póki co idziemy świetnie, więc dlaczego miałbym to zaprzepaścić i przegrać tę rundę? No chyba niepotrzebnie tutaj yy, się zapędzałem, no ale nieważne. No, oczywiście zdaję sobie sprawę, że na moim intrze jest jeszcze Ghost Recon Online, czyli stara wersja tej, tego nazewnictwa. Okej. O, shit, strasznie się gra, kiedy jest włączony Fraps do nagrywania. Gierka nigdy nie, nie miała za dobrego, za dobrej optymalizacji, ale to nie zmienia faktu, że przy no, dosyć słabym komputerze, jakim dysponuję, te pięćdziesiąt klatek na sekundę zazwyczaj miałem. Ale oczywiście przy wyłączonym nagrywaniu, a teraz niestety pierwszy, pierwszy zgon. No i tak świetnie póki co. No, ale niestety podczas włączania nagrywania, chwilę sobie tutaj zrestartuję. O, shit, man! Co oni robią u nas na spawnie, to ja nie wiem. Chwileczkę zrestartuję sobie Skype, yy, z Frapsa. Okej. Okay. Już jestem. Będę tutaj od czasu do czasu, o ile oczywiście będę pamiętał, restartować, restart, <laughs> restartować, przepraszam, Frapsa, czyli mój program do nagrywania, ponieważ yy, nagrywałem już tą grę jakiś czas temu.
Losing Alpha.
Było to co prawda dawno, ale pamiętam, że gra podczas nagrywania miała taki problem, że rozjeżdżał się dźwięk z obrazem i to w dosyć stopniu znaczącym, więc to myślę, że to powinno pomóc. I w momencie, kiedy restartuję Frapsa, wszystko wraca do, no, no wszystko powinno teoretycznie wracać do, do stanu początkowego, ponieważ czym dłużej nagrywałem, tym ten problem był znacznie bardziej widoczny. Do kogo ty strzelasz, koleś?
Alpha lost.
To jest mój, dobra.
W sumie bardzo dobra mapa. Hmm. Świetna do walki na dłuższy dystans, idealna właśnie dla takiego snajpera. Oczywiście Reconem, czyli zwiadowcą, możemy grać równie dobrze na bliski dystans, wyposażonym w niewielki, niewielkiej mocy pistoletem maszynowym, aczkolwiek nadającym się idealnie do, do właśnie takiej, do właśnie starć na ekstremalnie bliski dystans. Wówczas spisuje się lepiej druga umiejętność Recona, niestety nie możemy wziąć ich obu.
Device cloaking charge.
Jest to kamuflaż, czyli no coś w stylu takiego, no nie wiem, jeśli ktoś oglądał film Predator, to, to coś właśnie w tym guście. Oczywiście nie daje to odporności, powiedzmy, na, na wykrywanie przez właśnie tą moją umiejętność, czyli niegdyś wyrocznie, teraz to nie wiem, ale sobie sprawdzę, jak to się... Dobra, przy następnym zgonie przypomnijcie mi, żebym sprawdził, jak, jak nazywa się ta umiejętność. Oczywiście żartuję. No tak też myślałem, że tam będzie. Dobra. Scan się <laughs> nazywa po prostu ta umiejętność w tej chwili. Tak też myślałem, że zmieniła. O, Cloak został, a scan się zmieniło. Kiedyś to było Oracle. No dobrze. Nieważne, jak to moje statystyki cztery do trzech, <laughs> czyli cały czas na plusie, dobrze. Ale no niestety moja drużyna, żeby nie powiedzieć daje dupy, nie radzi sobie zbytnio. Okej, tam za ścianą w oddali są jacyś przeciwnicy, oczywiście nic im nie zrobimy. Mój karabin to jest Sentinel. Co prawda dysponuje świetnym damage'em, ale no może przez ścianę może sobie nie poradzić, mówiąc krótko. No okej, widzicie? Tutaj jest właśnie pokaz wzorowej współpracy różnego rodzaju klas postaci i ich umiejętności, czyli tam, e, tam był chyba, nie wiem jak to się nazywa, support, coś takiego, hmm, czyli ten koleś od e, ciężkich...
Heavy casualties inflicted.
O, widzieliście, to był właśnie kamuflaż. Um, tam był support, scan, um, z tymi swoimi wszystkimi umiejętnościami. Ja już ich dokładnie nie pamiętam, bo no, jak już wcześniej wspominałem, nie grałem w tą grę naprawdę szmat czasu i mam po prostu prawo nie pamiętać niektórych e, szczegółów technicznych odnośnie jej mechaniki. Ale jeśli chodzi o...
Armor dwadzieścia.
Okej, tak, tak. Um, jeśli chodzi o kwestie takie typu sterowanie, to jest naprawdę intuicyjne. Jest to oczywiście trzecioosobowy shooter. Tutaj jest bardziej nastawiony, bardziej nastawiony do, na chowanie się za osłonami, za wychylanie się, wiecie, tylko na moment w chwili oddania strzału, a raczej nie zostawianie na wolnym, na otwartej przestrzeni, ponieważ to kończy się, no właśnie tak jak przed chwilą się skończyło dla mnie. Okej, te charakterystyczne ślizgi też są. Też to jest fajna sprawa. Oj.
No niestety zdążył się schować. Ustrzelił mnie dwa razy, ale no nie byłem w stanie mu oddać.
We're losing Charlie.
Dobra, przeskanujmy sobie. Auć, a to jest właśnie um, topowa umiejętność um, tego szturmowca.
Securing Charlie.
Nie wiem, jak to się tam odmienia. Czyli właśnie taka <laughs> mikrofalówka, powiedzmy. Ok, zdobyłem medal za scan. Ok, tam ktoś jest, dostał, pięknie. Na szczęście był osłabiony. Normalnie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt parę damage'a no nie starczyłoby, żeby, żeby kolesia zabić, ale w tym przypadku musiał być już zraniony przez kogoś innego. Teraz granat dymny.
Securing Charlie.
Dobra, gdzie jest? Tam, okej, może uda się tam do niego jakoś dostać. Hmm, nie wiem, zobaczymy. Nie znam tej mapy kompletnie, nie pamiętam. Podoba mi się ze względu na to, że walka tutaj odbywa się głównie na dłuższy dystans. Ale tak to wam więcej <laughs> nie powiem o tej mapie, niestety. Okej. Oczywiście hmm, być może ludzie niezbyt wprawieni, którzy jeszcze nie grali w tą, w tą grę, zapytają, dlaczego nie używam tego skanu non-stop. No niestety on kosztuje pewną ilość energii. Za chwilę skończy się pierwsza runda. I no, ta energia się bardzo powoli regeneruje. No i nie mogę zbytnio używać tego cały czas, ponieważ po prostu to jest jakby, nie wiem, mana, coś takiego. Okej. Wynik niezbyt zacny, pięć zabić, cztery zgony. Więc no przy obronie liczyłem na nieco więcej. Jest, że, wiecie, dla mnie to jest świetny, to są świetne statystyki, jak na fakt, że nie grałem w tą grę naprawdę bardzo, bardzo dawno. Okej, jedziemy dalej tą samą klasą. Oczywiście mamy tutaj do wyboru trzy klasy postaci, czyli wsparcie, nie wiem, to jest jakiś specjalista od broni ciężkiej, wiecie, posiada jakieś lekkie karabiny maszynowe. Ma najwięcej ilość punktów wytrzymałości. I generalnie nadaje się do raczej szturmu. Szturmowiec, czyli takie, taka klasa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, powiedzmy. Jest taka najbardziej uniwersalna, chyba najbardziej popularna. No i właśnie sniper, czyli Recon, zwiadowca, który jest wyposażony niestety w najmniejszą liczbę punktów wytrzymałości, no ale za to no, do mnie przemawia gra tylko i wyłącznie tą klasą. Nie grałem praktycznie w ogóle tamtymi klasami i Znaczy grałem bardzo mało i niezbyt, aj, niezbyt dobrze to wspominam.
Securing Bravo.
Okej. Udało się, siedemdziesiąt sześć. Okej, świetnie, asysta, siedemdziesiąt pięć punktów. Tutaj dostajemy punkty absolutnie za wszystko, co jest też bardzo fajne. Aj, dosłownie przeczesałem mu czuprynkę tym pociskiem. Okej, siedzi tam cały czas, czeka. O, widzieliście? Uruchomił ten kamuflaż, ale oczywiście ja się tego spodziewałem, ponieważ to jest Recon. A jak widać, widać. Jak widać, widać ten kamuflaż. Hmm, a przynajmniej ludzi, którzy, którzy go używają jak na dłoni. Okej. W tej chwili ja zostałem wyk-, O, shit, leci tutaj.
Losing Bravo.
Dobra, gdzie jesteś? Okej, mamy problem. No niestety raczej nie wyjdę z tego cało. Bardziej, że znowu zostałem wykryty. Ale przynajmniej będę spotować. Eee, o właśnie, to jest to, o czym mówiłem w poprzedniej rundzie, czyli to, że Recon, czyli zwiadowca, może grać również jako taki, taka bardzo dynamiczna, szybka jednostka do, do flankowania.
Losing Bravo.
Dobra, poczekajcie. Ok, musiałem sobie zrestartować program do nagrywania w celach synchronizacyjnych, że tak powiem. Okej, no i co? Powrót po długiej przerwie do nagrywania. Mam nadzieję, że się nie rozczarowaliście, że ta przerwa no, była nieco dłuższa niż, niż zapowiedziałem na początku, no ale tak wyszło. Nie chciałem... O, shit, a już miałem go na celowniku. Nie chciałem was zostawiać bez filmików tak długo, ale no niestety wyszło jak wyszło i... No ale teraz już wracamy. Ten filmik jest taki bardziej, powiedzmy, luźny, bardziej taki na, na rozgrzewkę po, przed jakimiś bardziej poważnymi, dłuższymi seriami. Nie planuję już nagrywać z Ghost Recona w najbliższym czasie, chyba że z kimś, na przykład z Pawlakiem, albo no nie wiem, jeśli, jeśli na przykład ty nagrywasz filmy na YouTube, może chciałbyś, aj, niestety zjebawszy, i chciałbyś ze mną nagrać, to też możesz wystosunkować takie, takie pismo, <laughs> że tak powiem, i może rozpatrzę tą propozycję oczywiście. Nie wiem, jak wyłączyć ten czat głosowy. Tam widzę, że ktoś się porusza cały czas. Aj, no niestety. Znowu zaszedł mnie ten zwiadowca szybki.
Securing Bravo.
Jak tam moje staty? No niestety w tej rundzie już gorzej, jeden do trzech. No ale to jest atak. Czyli tutaj już niestety atakujemy, co, co wiąże się z tym, że hmm,
Losing Bravo.
Co wiąże się, wiąże się z tym, że mamy nieco trudniej, ponieważ to przeciwnik wystarczy, że kampi i na nas czeka, a my nie mamy tego, tego komfortu. Okej. Okay. Nie, <laughs> definitywnie spadanie tam to nie będzie dobry pomysł. No, spróbujemy grać nieco ostrożniej, bo trosze, troszeczkę się chyba rozluźniłem, no ale w sumie, czy mnie to dziwi? Standardowe porzekadło zagrajmerów, ich wymówka na wszystko, jest taka, że podczas nagrywania, no niestety gra się znacznie trudniej. Już nie chodzi o same spadki F P S-ów, bo gra chodzi mniej płynnie, co w takich bardzo dynamicznych strzelankach, kurde, myślałem, że ta betoniarka to jakiś koleś, co w dynamicznych strzelankach, jak do jakiej e, zdecydowanie należy Ghost Recon, no niestety jest problem. No, ale no oczywiście to jest, to jest spowodowane faktem, że musimy się skupiać na komentowaniu, a dopiero w drugiej kolejności na grze i no wiecie, jak to czasem bywa. Hmm. Wiecie, mo-, może wam się wydawać, że to jest taka wymówka zagrajmerów, <laughs> czyli kolegów moich po fachu, po fachu tak w cudzysłowie. Ale tak rzeczywiście jest, potwierdzam. O shit! Dobra, może mi się uda jakoś... No super, żebym to zrobił. <laughs> Nie wiedziałem, że tam ta osłona się kończy, ale zaraz zostanie dowalony przez mojego kolegę z zespołu. Hmm, no oczywiście Lameriada, Lament Fest, nazwajcie to jak chcecie. Spodziewałem się tego. Gierkę przechodzę, przechodzę, jeśli nie da przejść. No cóż, um, gram po naprawdę długiej przerwie. Ale nie, naprawdę jest zacna. Muszę przyznać, że niewiele się zmieniło poza wraz z nazwą, z tego co było kiedyś. Naprawdę nie, nie widzę specjalnie e, większej różnicy.
Securing Bravo.
Gram z Sentinelem, czyli dosyć, dosyć porządnym karabinem snajperskim.
Losing Bravo.
Okej, to był przeciwnik. Tak jest. Trzeba go dowalić. <laughs> Yeah. O, shit. Dobra. Oznaczmy go sobie. Tam cały czas jest. I jest z nim jakiś kolega. Dobra, o, może z tej pozycji uda się ich jakoś dowalić, ale to już z karabinu.
Securing Bravo. Losing Bravo.
O, no tak nie za bardzo. Niestety przybliżenie sześciokrotne jest już dosyć sporym przybliżeniem i ciekawe, gdzie oni poleźli. No wygląda na to, że chyba przegramy tą, cały mecz, ponieważ tą rundę Yy, przegramy najprawdopodobniej. O, shit. Dobra, to nie było planowane, ale niech już będzie. Taktyczna zmiana pozycji. Ok, jest to oczywiście gra free to play, mm, czyli za darmo, każdy z Was może ją sobie ściągnąć, pograć. Jeśli jeszcze tego nie zrobił, to zapraszam jak najbardziej, link w opisie.
Securing Bravo.
Ok, um, dwa do czterech statystyki. Co dużo mówić, e, bawiłem się świetnie, naprawdę. Jeśli jeszcze nie zapoznaliście się z tytułem Ghost Recon Phantoms już w tej chwili, już nie Ghost Recon Online, to naprawdę zapraszam, jeszcze raz powtarzam, jeśli ktoś miałby ochotę, to link do pobrania ma oczywiście w opisie, może się powołać na Lupkurca. No, ja Wam w tej chwili dziękuję, o właśnie awansowałem na dziewiętnastą, na dziewiętnasty poziom w klasie zwiadowca. Nice. No i cóż, to by było na tyle z mojej strony. Zapraszam na oczywiście kolejne filmiki. Myślę, że już jutro albo pojutrze pojawi się filmik z War Thundera, z Ground Forces. Oczywiście serdecznie zapraszam i niech moc będzie z Wami.